Zawsze przed sadzeniem pomidorów do gruntu wrzucam to do dołka. Dzięki tej metodzie plony pomidorów są większe i zdrowsze. Nadszedł czas na sadzenie pomidorów do gruntu. Zanim to zrobisz, przygotuj odpowiednio ziemię. Wystarczy dodać do niej te składniki, by warzywa rosły zdrowsze. W tym filmie pokażę Ci najlepszy patent na przygotowanie uprawy. Wykopuję dołek, do którego będę sadzić wyrośniętą sadzonkę pomidora. Nigdy w sezonie zimowym nie wyrzucam popiołu. Popiół drzewny ma wiele cennych składników. W czasie kwitnienia roślin i zawiązywania owoców szczególnie wartościowy jest zawarty w nim potas. Wzmacnia i odżywia roślinę. Wrzucamy dużą garść na dno dołka i mieszamy z ziemią. Następnie bierzemy skorupki po jajkach. Gnieciemy w rękach i również wrzucamy do ziemi. Jajka w 80% składają się z łatwo przyswajalnego wapnia. Ten składnik mineralny odpowiada za aktywację enzymów i wpływa pozytywnie na rozwój systemu korzeniowego roślin. Ponadto skorupki zawierają cynk, fluor, siarkę, krzem. Ale to nie koniec. Do gruntu dodajemy też trzeci składnik, czyli cebulę. Konkretnie łupiny. Karoten w nich zawarty jest przeciwutleniaczem i silnym stymulatorem odporności. Zwiększa odporność roślin na choroby oraz zwalcza choroby grzybowe i bakteryjne. Witaminy B są skutecznym narzędziem przyspieszającym wzrost sadzonek. Wzmacnia korzenie i łodygi roślin. Wrzucamy sporą garść i zasypujemy ziemią. Tak przygotowany grunt jest gotowy na sadzonkę. Pomidory powinny być sadzone w dzień pochmurny, ale do nagrzanej ziemi wtedy rozsada lepiej się przyjmie. Sadzonka powinna mieć od 15 do 30 cm. Przyklepujemy ziemią i gotowe. Jeśli zostało Ci trochę skorupek od jajek, pokrusz je i stwórz okrąg dookoła łodygi. Będzie to naturalna bariera dla ślimaków. Ostre skorupki jajek będą odstraszać szkodniki. Pod wpływem wilgoci skorupki jaj będą się powoli rozpuszczać, uwalniając wapń do gleby. Tak posadzone sadzonki będą bezpieczne. Bogactwo składników w gruncie wzmocni, ukorzeni i odżywi nasze plony. Zawsze sądzę tak swoje uprawy, a latem zbieram warzywa pełnymi koszami. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw subskrypcję i łapkę w górę.